Dzień dobry. Dzisiaj polski album, fotografie Stefana Arczyńskiego. Ten fotograf urodził się w Niemczech w Essen w tysiąc dziewięćset szesnastym roku, a więc obecnie ma sto trzy lata. Naprawdę imponujący wiek. Przeżył kawał europejskich wydarzeń. Fotografią zajmował się w różnych dyscyplinach, w sportowej, fotografował olimpiadę w Berlinie, potem lotniczą, zajmował się trochę wojskową fotografią, a po wojnie osiadł we Wrocławiu, gdzie najpierw otworzył zakład fotograficzny, a potem zajął się szeroko rozumianą artystyczną fotografią. Jak tutaj kartkując ten album można się przekonać, miał kilka tematów, które go szczególnie nurtowały. Tutaj akurat amerykański Wielki Kanion i sporo ciekawych zdjęć przyrody, trochę jakby odwołujących się do Anselma Adamsa, natomiast ewidentnie Stefan Arczyński miał swój własny styl i swoje koniki, takie właśnie jak drzewa. Sporo drzew fotografował w różnych strefach klimatycznych i w różnych sytuacjach, a więc ten album także i ten, tę część jego twórczości fotograficznej dość dobrze prezentuje. To taki wybór przekrojowy, natomiast jest w nimi także sporo architektury. Jak tutaj można zobaczyć, jest Egipt, są starożytne cywilizacje, a więc podróżował po świecie sporo, zajmował się różnego rodzaju fotografią, między innymi sporo portretów, jak tutaj widać. Jako że żona Stefana Arczyńskiego była solistką baletu Opery Wrocławskiej, też sporo tego baletu fotografował. Sporo portretów egzotycznych i krajowych, jeśli tak można powiedzieć. Na pewno Stefan Arczyński był ciekawym, jest ciekawym twórcą, który swoim spojrzeniem czy w oglądającym jego fotografię wydobywa różnego rodzaju emocje. Jest także ironistą, jak tu widać na tych zdjęciach. Potrafi zrobić takie zdjęcie dość zabawne czasami. No i jak widać, jest trochę i krajobrazu polskiego w tym albumie. Na pewno jest to ciekawa pozycja, o balet, o którym wspominałem, która przybliży mniej znaną sylwetkę fotografa, fotografika polskiego tym wszystkim, którzy fotografią się, którzy się fotografią interesują. Dziękuję za uwagę.